Kolejny trend na TikToku wyszedł poza kontrolę i cringe'owe tiktokerki udające N P C zarabiają dziesiątki tysięcy dolarów.
Ice cream. Yum, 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 yum.
Six thousand dollars.
Zaraz wam opiszę, o co chodzi. Po wczorajszej gali pojawiły się kontrowersje z werdyktem oraz zerkniemy, o co chodzi w aferze sprayowej. Dodatkowo internet obiegła tragiczna informacja o śmierci Ravgora i niektórych jak zwykle poodklejało. Tromba wleciał z kolejną odpowiedzią i trochę znowu się pogrążył. A na koniec mam szokujący update o wypadku z Krakowa. Z dnia na dzień internet ewoluuje i jesteśmy coraz dalej od Boga. Szczególnie mowa o TikToku, który chyba uczciwie można stwierdzić jest wylęgarnią największych tazosów. Ostatnio mieliśmy tego dzbana, który kradł losowym ludziom psy na ulicy albo wchodził do obcych domów. O ilości niebezpiecznych challenge'ów, które tam się przewinęły, a nawet kogoś zabiły, to temat na osobny odcinek. I obwiniałbym tutaj algorytm, który pozwala się wybić totalnie losowym osobom, które jedyne co muszą zrobić, to przebić coraz to wyżej postawioną poprzeczkę głupoty. I do tego grona dołączył nowy trend, który zyskał nazwę N P C Trend, a przy jego rozpoczęciu w głównej roli stoi tiktokerka Pinky Doll. Tym razem tiktokerzy nie robią z siebie idiotów tylko dla paru obserwujących i wyświetleń, bo chyba zrozumieli, że to za bardzo nie ma znaczenia. I zaczęli podchodzić bardziej biznesowo, zarabiając na jednej transmisji nawet po kilka tysięcy dolarów. Całość polega na tym, że kobieta na transmisji za wysłanie jej tych tiktokowych donate'ów, czyli jakichś różyczek, kurwa lodów ekipy, mówi różne frazy, na przykład lody są dobre. I robi tak za każdym razem, jak ktoś jej wyśle tego donate'a. Na tym polega jej praca.
Strong woman. Mmm, ice cream so good. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Hey, cash! Yes, popcorn.
Jej reakcje stały się memem w internecie i teksty latają wiralowo na przykład po Twitterze. Sprawę zaczęły komentować też zagraniczne kanały komentary i w taki oto sposób laska na takich transmisjach przebija po nawet pięćdziesiąt tysięcy ludzi na żywo. Jak wynika z najnowszego filmiku, Pinky Doll jest zadowolona i dumna z siebie, że zapoczątkowała ten trend.
Shook too. I am shook too. Next thing you know, I go in magazine. Guess who had joined the trend? Look at this. Look at this.
Rose is so, so good. Look at my muscle. I'm falling. Kelsey, thanks. Ice cream. Yum, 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 yum.
Pewnie was też nie zaskoczę informacją, że ona jest OnlyFansiarą. Pełen zestaw tutaj mamy. Z całego trendu w ironiczny sposób postanowił zażartować iShowSpeed, czyli jeden z największych zagranicznych streamerów.
I look cool. Chicken, chicken! Her, her!
Zaraz po nim pojawił się Kai Cenat, który w godzinę zarobił sześć tysięcy dolarów.
We made six thousand dollars.
I oczywiście znalazły się już inne osoby, które zaczęły w ten sposób zarabiać, ale nie ironicznie, tak jak na przykład w przypadku Speeda albo Kaja. Co ciekawe, to dziennie za taki live można zarobić aż trzy tysiące dolarów, czyli mniej więcej tyle, ile Freeze za każdą sekundę walki trąby. W Polsce też pewnie trafiliście na te głupie transmisje z jakimiś kolorowymi chmurami, jakimś tapowaniem, ty, no, ciągle tego jest pełno.
dziesięć tysięcy złotych. Za to dałem dziesięć tysięcy złotych.
I totalnie nie kumam, dlaczego ludzie wysyłają im pieniądze. Jak się okazuje, ludzie już nawet nie są tym jakoś zdziwieni. Niektórzy uważają, że influencerzy robią z siebie większych głupków za mniejsze pieniądze. Sporo influencerów robi z siebie pośmiewisko za dużo mniej, a sława daje jej znacznie więcej niż trzy ka dziennie. Biorąc pod uwagę jej działalność poza TikTokiem. Niektórzy w Polsce robią z siebie idiotę za trzy tysiące dolarów miesięcznie. Niby głupie, no ale działa. Krzywdy nikomu tym nie robi, nie ma to wpływu na moje życie, więc ani mnie to grzeje, ani ziębi. Dajcie znać, czy wy za trzy tysiące dolarów dziennie podjęlibyście się takiej pracy, żeby wprowadzić jakiś kontrast do tych wszystkich negatywnych informacji, których ostatnio jest bardzo dużo. Mini Mike zrobił minicamp, czyli obóz dla niskorosłych. Z jednej strony szkoda, że tylko dla niskorosłych, bo ja nie mogę iść, ale też o to w tym chodzi. Osoby niskorosłe na co dzień odstają wyglądem od większości ludzi, a tam będą mogły się poczuć tak jakby swojsko. Co ciekawe, to z informacji, które mamy w internecie, to sam obóz ma być darmowy. Zwykle taki tygodniowy obóz to koszt od dwóch do trzech tysięcy złotych na osobę, więc props dla Minimajka, bo to jest lepsze niż te ostatnie krzywe konkursy z jakimś promowaniem kont na Instagramie i mam nadzieję, że powstanie z tego jakiś content na kanał Minimajka. Ja proponuję strzelanie z procy na odległość, tylko oczywiście Minimajk nie może brać udziału, bo ma już doświadczenie. Za to doświadczenia nie nabrał Trąba, który ciągle odpowiada i tak jakby ciągle się pogrąża. Może najpierw opiszę wam genezę mojej wielkiej dramy i spiny z Trąbą. Rozeszło się o moje trzy odcinki newsowe z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z tytułami Trąba odkleiło, Trąba ostro zjechany oraz Boxdel złomuje Don Kasjo. I posłuchajcie kilku momentów z tych odcinków, jak potężnie jadę po Trąbie. I Trąba tak prześmiewczo napisał, czy Francuz wyraził zgodę. Według mnie to taki niewinny wpis, śmiejący się z tej dramy verso. Trąba, zamknij tą p***ę, gdyby nie narzeczony, byś kurwa dalej pracował w tym gastro, na który tak narzekałeś w filmach. Ja dobra, ale konkretnie cię odjebałem na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy. Serio, ci widzowie ekipy są czasami brutalni. Według mnie ludzie za bardzo zjechali Trąbę. To twoi widzowie uważali, że cię wtedy odkleiło i ja sobie tego nie wymyśliłem. To oni wyłapali, że czasami zachowujesz się jak buc, gwiazdeczka i masz się za nie wiadomo kogo. Ja jestem tylko kanałem newsowym i podaję dalej, co wydarzyło się w internecie. Podsumowując, nigdy nic złego o Trąbie nie powiedziałem i nigdy nie miałem do niego złej krwi. Natomiast Trąba miał potężny ból o moje miniatury oraz tytuły, które zwyczajnie odnosiły się do tematu odcinka z przysłowiową odklejką, która była zarzucana przez ekipowych widzów Trąby, a nie przeze mnie. Trąba odebrał te tytuły i miniatury na tyle personalnie, że wykreował w swojej głowie ogromny konflikt między nami i stąd ten ostatni tweet, gdzie prosi się o walkę, wiadomości na Instagramie i stwierdzenie, że on to mnie nigdy nie lubił. Czy to sztuczne poddymianie pod walkę?
Nie wiem, choć się domyślam.
Błoński zaznaczył ciekawą sprawę na Twitterze. Trąbulec bombulec, zaczepiasz mojego młodszego brata Konopskiego i ciągle nakręcasz go do walki, a przede mną spierdolka od czasu. Cytując Matiego, chętnie skopałbym mu dupę w oktagonie. Fame dziewiętnaście niedługo, wybieraj formułę, wybieraj wagę, wchodzę na twoich warunkach. I rzeczywiście oni ustawiali się na jakąś bitkę od Fame sześć, ale Trąbie to chyba trąbka zmiękła. I otrzymaliśmy ogromne wypracowanie od Trąby pod tym tweetem. Widać, że mało kto to w ogóle przeczytał i trudno się dziwić, ale pierwsze trzy podpunkty atakują Kacpra. Akcja z Eluwiną została nakręcona przez ciebie i moja rezygnacja nie była spowodowana chęcią ucieczki. Proces, w jakim wtedy to przebiegło, był bardzo niejasny i zostałem wrzucony na głęboką wodę, wracając na swoje miejsce z kibla szybkim krokiem, bo dowiedziałem się, że jakiś filmik leci na telebimach. W skrócie Trąba tłumaczy się tutaj, że sytuacja z wyjściem na gali i zapowiedzią ich walki powstała w niejasnych warunkach i wrzucili go na głęboką wodę. I znając Fame, no to pewnie tak było, ale według mnie to wygodna wymówka Trąby. Chłop trenuje już trzy lata, chwali się robieniem tych dwóch treningów dziennie, a tak od tego Kacpra ucieka. Tak by the way, to całkiem ciekawie, Trąbka, że trenujesz od dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo wtedy już w lipcu powiedziałeś, że zapisałeś się na M M A.
I ja, i Majka trenujemy.
Nagrałeś o treningowych sprawach kilkanaście Filmów, a boisz się walki z Błońskim, który cię do niej wyzwał, jak zaczynałeś trenować. To ile ty chcesz tych lat treningów? Za dziesięć lat poczujesz się gotowy? Może za piętnaście? Nadejdzie kiedyś ten dzień, kiedy spełnisz marzenie Kacpra? Później mówi o jego większym doświadczeniu w oktagonie, znowu wspomina o walce ze mną i że mogłoby to być fajne. I ostatni podpunkt jest na mój temat. Konopskiego nie lubię, widać, że mną gardzi i wypowiada się bez jakiegokolwiek szacunku do mojej osoby. Tak jak wspominałem wyżej, nigdy w gardzący czy bez szacunku sposób nie wypowiadałem się o tobie. Na dobrą sprawę ostatnio po raz pierwszy mocniej ci odpowiedziałem, bo ciągle masz jakieś przypierdolki, a resztę sobie wykreowałeś w głowie, wyolbrzymiając moje miniaturki i tytuły. Jakby każdy się spruwał o miniaturki i tytuły do kanałów newsowych, to co sekundę mielibyśmy pseudodramy takie jak ja z Trąbą. Jego wypowiedzi na mój temat pokazują zerowy szacunek nawet jako do drugiego człowieka, jedynie dyskredytację, chujowa akcja z pokazaniem D M. Ale ty jesteś jakimś moim kolegą, czy przekazywałeś mi poufne informacje w tych D M-ach? Na tym bym zostawił temat Trąby, trochę go nie rozumiem, ale może znowu napisze do mnie coś głupiego, to będę miał content na kolejny odcinek. Na chwilę cofniemy się do poprzedniego odcinka, gdzie wspominałem wam o tym tragicznym wypadku z Krakowa, gdzie zginęły cztery osoby. Jedną z nich i równocześnie kierowcą był Patryk Peretti, czyli syn Sylwii z Królowych Życia. I okazało się, że z tak tragicznego newsa mogą wyjść jeszcze gorsze informacje, bo fakt ze źródeł policyjnych ustalił, jakie są wyniki badań krwi i moczu kierowcy oraz pasażerów i ile w czasie wypadku mieli promili we krwi. Najwięcej miał sam kierowca, czyli Patryk, dwa przecinek trzy promila. Następnie mamy podanych dwóch z trzech pasażerów, którzy mieli kolejno jeden przecinek trzy promila i jeden przecinek cztery. Ludzie w komentarzach teraz to już zupełnie nie mają litości do tego wydarzenia, ale raczej sobie odpuszczę przytaczanie tych komentarzy. Z dodatkowych informacji wiemy też, że Patryk jeździł na tak zwanych slickach, czyli oponach stricte na tor, na których nie powinno się poruszać po drogach publicznych. Na zdjęciach z wypadku widać, że też miał je założone z dosyć mocno zjechanym bieżnikiem. Teraz przegadamy newsa, który wstrząsnął polskim internetem już chyba z czwarty raz w tym tygodniu, czyli śmierć polskiego youtubera Ravgora. Rafał Górecki był tak zwanym dinozaurem polskiego YouTube'a. Prywatnie zajmował się programowaniem, a znany był przede wszystkim ze swoich pranków.
Jest, piona! Udało się.
I sam pamiętam, jak oglądałem go za dzieciaka, mając te dziesięć czy dwanaście lat. Naprawdę bardzo dobrze się bawiłem przy tych filmikach. Najlepiej chyba pamiętam jego collab z Człowiekiem Wargą. Informację o jego śmierci potwierdził brat Ravgora w oświadczeniu na Facebooku. Z wielką przykrością informuję, że mój brat Rafał zmarł dzisiaj po południu. Jak pewnie większość z was wie, przez ponad połowę swojego życia dzielnie i otwarcie walczył. Niestety pomimo opieki rodziny i wielu prób leczenia oraz terapii, przegrał z chorobą. W mediach możemy przeczytać o koszmarnym wypadku, czyli o trzydziestopięciolatku, który wyskoczył z dwunastego piętra i wiek, czas oświadczenia brata, samo miasto pokrywa się z tym, że w taki sposób skończył Ravgor. Rafał chorował na depresję bądź chorobę afektywną dwubiegunową. Nigdy też się nie krył z tym, że jest chory. Od kilku lat otwarcie opowiadał o swoich zmaganiach z chorobą i apelował nawet do Ministerstwa Edukacji Narodowej o spojrzenie na ten problem, z jakim borykają się ludzie z depresją. W dwa tysiące dwudziestym roku zamieścił wpis: kurwa, nie wytrzymam już dłużej z tą dwubiegunówką, mój mózg to popiół. W odpowiedzi na komentarze ludzi, że sobie poradzi, napisał: dużo ludzi daje radę, ja niestety nie. Oprócz choroby Rafał wpadł też w całkiem spore długi, dokładnie to sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, co wyjaśnił w jednym ze swoich filmików.
Z takich ciekawostek to mam teraz sto pięćdziesiąt tysięcy długu, więc no nie jest lekko.
Na zarzuty ludzi, Że zorganizuje zbiórkę, odpowiedział, że na spłatę długów zarobi w taki sposób, jak zarabia do tej pory, czyli będzie tworzyć materiały na YouTubie. Nie będę robił żadnej zbiórki na dług. Zarobię pieniądze jak każdy inny YouTuber. Natomiast jeszcze przed jego śmiercią to większość materiałów na jego kanale zostało ukrytych, łącznie ten, gdzie opowiada o długu. Na swoim kanale ma również playlistę o tym, jak wyleczyć nerwicę lękową. W wywiadzie z Orange Video Fest z dwa tysiące czternastego roku Rafał zdradza, jak założył kanał na YouTube, kto go zainspirował i tak dalej. Mówi tam, że praktycznie nie wychodził do ludzi i tylko siedział przy komputerze.
Ja mimo tego, że właśnie byłem programistą, siedziałem przed komputerem cały czas, to jednak się zdecydowałem wyjść do ludzi i zacząć coś, coś też robić ze sobą, nie?
Wardęga, który zaczynał w tym samym czasie na YouTubie co Ravgor i był jego znajomym, napisał w poście na Instagramie, że Ravgor podobnie jak ja tworzył pranki, był to jego sposób na przełamywanie nieśmiałości. Wardęga też do tego posta zamieścił wycinek swojej konwersacji z Ravgorem. Co tam u ciebie? Głównie to walczę ze sobą, żeby więcej działać, no i coś tam nagrywam, programuję, w większości z tego nie publikuję, ale coś tam w końcu zacząłem wrzucać. Przyjdą lepsze czasy, uciekam spać. I sporo osób zaczęło krytykować Wardęgę za wklejenie tego do posta i nikt nie napisze o tym, że załączona rozmowa to idealny przykład, jak nie rozmawiać z osobą w kryzysie psychicznym. Oczywiście nie każdy musi wiedzieć, jak to robić, domyślam się, że Wardęga nie miał po prostu tej wiedzy, ale gdy ktoś pisze wam, że jest mu źle, to nie odpisujcie mu, będzie lepiej, tylko zapytajcie, jak możecie pomóc i zapewnijcie, że jesteście. Tyle albo aż tyle. I tak jak edukacja w kwestii pisania z osobami chorymi na depresję jest git, dobrze, żeby o takim czymś informować. Nie kumam zarzutów, że no udaje takiego wielkiego kolegę i wstawia kawałek rozmowy sprzed jakiegoś roku. Nawet jakby codziennie każdy jego znajomy do niego pisał, to mimo wszystko jest to walka ze sobą, którą trzeba przejść. Nawet jak się chce pomóc, to nie zawsze się da. Oczywiście większość internautów była tą wiadomością zszokowana. Znajomi Ravgora pisali o nim pożegnalne wpisy, a ludzie złożyli kondolencje dla rodziny. Nawet nie chcę myśleć, jak trzeba mieć rozjebaną psychikę, mętlik w głowie, problemy, żeby patrząc w dół z dwunastego piętra zdecydować się skoczyć. Mam nadzieję, że zginął natychmiast i się nie męczył. Byłeś jednym z pierwszych twórców, z którymi nagrywałem i tym jednym z prawdziwych. Bez dozy zakłamania. Natomiast niektórzy postanowili wykorzystać śmierć Ravgora i co jest paskudniejsze, to nawet jeden z jego byłych znajomych, czyli Martin Stankiewicz, stwierdził, że dobrym pomysłem będzie zareklamowanie festiwalu kilka linijek tekstu po tym, jak był zasmucony informacją o jego śmierci. Pewnie większości z was obiegła już tragiczna informacja o śmierci Ravgora. Wierzę, że Rafał znalazł lepszy świat. Wrzucam w tym samym odcinku mój list do festiwali muzycznych, bo to najpiękniejsza afirmacja życia, której każdy powinien doświadczyć. Link w opisie, bo podobno ucina mniej zasięgi. Ja pierdolę. Szybko po zasłużonym hejcie usunął ten wpis. Pewnie myślicie, że dodał jakieś wyjaśnienia czy przeprosiny. Pojawił się drugi wpis. Wrzucam w postaci linka, bo jak przed chwilą dodałem jako galerię z festiwalem, na który jadę i gdzie ten post nie był sponsorowany, to się posypały gnomy za próbę połączenia tych tematów. Dlaczego ty dalej wrzucasz jakieś linki, dalej coś promujesz? Kurwa Martin, to był twój znajomy. W dalszej części zapraszam na ten swój cały podcast, którego kuźwa nikt nie słucha. Mam do siebie sporo żalu, że nie zadziałałem, kiedy mogłem. Mniej spiny i hejtu, więcej zrozumienia i miłości. Następnie postanowił przeprosić w odcinku swojego podcastu.
Nie była to płatna reklama i będę to powtarzał po raz, po raz kolejny.
I mamy tam takie przepiękne klasyczki, takie jak miałem inne intencje.
Ja nie miałem złych intencji.
Uwaga, moje ulubione, czyli przepraszam wszystkich, którzy poczuli się urażeni i to akurat powtórzył chyba kuźwa z trzy razy.
Przepraszam wszystkich, którzy poczuli się urażeni.
Oprócz tego mieliśmy też wylew kanałów newsowych, które godzinę po śmierci człowieka, stwierdziły, że wrzucą kolorową clickbaitową miniaturkę ze strzałką albo swoją głupią, zdziwioną mordą. Jeden Tazos to prosił ludzi o lajki i suby i odsyłał na swój Instagram. Straszna sprawa, jakbyście potrzebowali pomocy, czy żeby z kimś pogadać, to tutaj macie listę telefonów i organizacji, które wam udzielą darmowej pomocy. Jeszcze tak krótko komentując te ostatnie drastyczne wydarzenia w Polsce. To nie jest tak, że teraz nagle mamy wysyp takich drastycznych newsów. One są codziennie. Codziennie mamy wypadki, zabójstwa i pijanych kierowców. To jest tylko kwestia mediów, które to non-stop nagłaśniają, bo to im się najlepiej klika na artykułach. W ciągu ostatniego dnia znowu mieliśmy jakąś niewinną kobietę, która została zabita przez pijanego kierowcę z Ukrainy. Dźwig się wywrócił i operator tego nie przeżył. To wszystko wzbudza u nas ogromne emocje, a media na tym żerują. Jutro i pojutrze znowu pojawią się wydarzenia tego typu. Ostatnie sytuacje na pewno wyróżniały się swoją brutalnością, szczególnie że z każdym z nich pojawiały się bardzo graficzne nagrania i zdjęcia, które ludzie sobie między sobą po prostu podawali. Jak źle to na was wpływa i macie gorszy nastrój po takich informacjach, to polecam wam się od tego po prostu odciąć, nie czytać takich newsów, nie grzebać po nagrania. Macie swoje życie i bliskich i to nimi się powinniście przejmować, a nie tym, że obca dla was osoba umarła. U mnie też takich brutalnych newsów raczej nie będzie przez dłuższy czas, bo mi zależy na poprawianiu wam humoru, a nie na psuciu go. Teraz przegadamy sobie wczorajszą galę Fejmu i ze streszczenia najciekawszych walk to Daro Lew dostał drugi knockout low kickiem. Złomek znowu wyjaśnił prawilniaka z bloków. Najbardziej zawiodłem się na walce Meduzy z Jaxem. Zamysł i założenie, że Meduza nie może uderzać, tylko używać tych technik w parterze ze skrętówkami i kimurami wydawał się ciekawy, ale w praniu nie oglądało się tego dobrze. Ten Jax był wystraszony, żeby podejść. Medi też raczej czekał i nie wiedział, jak podejść tego Jaxa. Było kilka sytuacji w parterze, ale nie doszło tam do zapowiadanych skrętówek czy złamań. Publika Fejmu bardzo ciepło odebrała wyjście Szeligi do oktagonu.
Okej, okej. Okej.
A najbardziej kontrowersyjna okazała się być walka wieczoru, czyli Alberto versus Kubańczyk. Po trzech pełnych rundach niejednogłośnie wygrał Kubańczyk, co potężnie rozwścieczyło publikę i w komentarzach na Instagramie Fejmu ludzie piszą: nie jestem sędzią, ale podczas oglądania walki miałem wrażenie, że Kubańczyk dostaje sromotny wpierdol. W ogóle ten tekst na start, nie jestem sędzią, ale trochę z góry wyjaśnia tych komentujących, że sami się nie znają, ale się wypowiadają. Szczerze to nie widziałem tak ogromnej dominacji z jednej czy drugiej strony. Kubańczyk sporo low kicków przestrzelił, ale również sporo z nich wylądowało na nodze, co jednak ma znaczenie w kartach punktowych. Albert oprócz kopania w jaja to nie trafił zbyt wielu kopnięć, na pewno więcej sprzedał ciężkich bomb na głowę Kubańczyka, które robiły większe spustoszenie niż spam low kicków. Mimo wszystko ze strony Alberta pojawiła się zapowiedź, że będzie składał protest.
No, tak jak widzicie, nic nie jest. Mój rywal dostawał bęcki. Te jego low kicki, które miały ścinać mi nogi, nie robiły na mnie wrażenia. Dominacja goryla była widoczna w każdym detalu. Każda runda moja. Odwołujemy się od werdyktu dzisiaj i zobaczymy, co na to dalej federacja. Tak tego nie zostawimy. Elo.
W wywiadzie powiedział, że sędziowie byli przekupieni. Podobną narrację przyjął też Złomek w wywiadzie.
Sędziowie y, odpali tu przypał, no. Kopać to se tam mógł. A gdyby nie siatka, to by pierdolnął na glebę, byłoby liczenie.
Dosłownie przed chwilą rozmawiałem z sędzią Jaroszem i mówi, że walka była Bardzo bliska, ale wedle niego dwa jeden dla Kuby i tak też powiedziało dwóch sędziów, jeden dał dwa jeden dla ciebie.
No to ten jeden w takim najwyraźniej nie wziął w łapę. <laughs> Stary, no dostawać w dol i wygrać, ku... to się tak nie da.
Na pewno nakręcili atmosferę i poważne zarzuty w stronę federacji i sędziów, a ja poznam opinię prawdziwych ekspertów, więc piszcie w komentarzach, jak wy to widzicie. Na koniec aferek pozaoktagonowych to Ferrari dalej podkręca ten na siłę ciągnięty konflikt z Boxdelem. Najpierw nawzajem się cisnęli, bo Ferrari się obudził po ponad roku, że chce tego całego rama i to on powinien go wygrać. Ram Fame'u był do wygrania na Fame trzynaście i ponoć po gali Boxdel obiecał Ferrariemu, że będzie miał okazję wygrać coś lepszego, ale finalnie Boxdel tego nie ogarnął.
Ogarniemy to.
Obiecał, że będzie tak zajebisty, że ten naprawdę gówniany ramku niech z tego pasu weźmie, że ja zasługuję na dużo, dużo lepsze, że kurwa Madi, mm, taką nam robotę zrobiłeś, no tyle na tobie zrobiłem mordeczką. Mm.
No, wiadomo, że oni będą mieć walkę, ale to poddymianie jest takie na siłę. Teraz wyszła sytuacja, że Ferrari pomalował tego całego rama sprayem. Z kilku źródeł potwierdziłem, że sam spray jest prawdziwy. Natomiast całkiem ciekawe były teksty Ferrariego, żeby przypadkiem nie sprayować po szybie.
Możecie wszyscy, ale jest jedna zasada, nie malujemy po szybie, dobrze?
To wygląda jak ugadana ustawka, albo przynajmniej Boxdel miał na ten temat wiedzę. Co ciekawe, to Wardęga na Instastory uważa, że ten ram jakoś od tygodnia należy do niego.
Fame Ram wymalowany sprayem. Szkoda, że osoba, która to zrobiła, nie wiedziała, że Boxdel mi ten samochód sprzedał tydzień temu.
Ale dziwne, że na ostatnim live'ie Boxdel go prosił, żeby jechał ramem, a Wardęga nie chciał, bo temu wypominał, że jeździ jego autami. Śmierdzi mi to trochę promocją wandalizmu i gdyby to nie było ustawką i federacja albo Boxdel nie byliby o tym uprzedzeni, to pojawiłaby się znacznie mocniejsza odpowiedź, a obstawiam, że jest to po prostu część promocji ich walki.